Witam Was, moi drodzy bracia i siostry w Chrystusie oraz ci, co jeszcze nie przyjęli Pana naszego Jezusa Chrystusa do swojego serca, do swojego życia, nie ustanowili Go swoim Panem. Was również witam i zachęcam Was do tego, żebyście to uczynili. Ja tak standardowo na chwilkę przeglądam internet, patrzę na to, co się dzieje na tym świecie. No wiadomo, no po tym, co widzimy, to jest tak jak opisane w Biblii, czasy ostateczne. Co robią ludzie, jacy są ludzie, są niegodziwi, pyszni, chciwi, no i tak dalej. Tam jest wiele tego opisanego, proszę sobie posprawdzić samemu. Słowo Boże, do czego gorąco zachęcam. Ale też patrzę na tych, jakich ludzie mają w tych czasach idoli, celebrytów i idą za takimi osobami. Jaka Sodoma i Gomora się dzieje teraz na świecie. Mianowicie na przykład, wiecie też dobrze, że ja kocham bardzo zwierzęta, w ogóle kocham przyrodę i stworzenie Boże. Oczywiście to dobre, bo wiadomo, że upadli aniołowie też są stworzeniem Bożym i ich nie kocham, nie? Akurat. I walczę z nimi. Jako żołnierz Jezusa Chrystusa walczę z tym bytem, z tymi bytami. Ale w każdym razie chodzi mi o to, że wiecie o tym, że kocham zwierzęta też, filmiki, jakieś zdjęcia też to miałem postawione na Facebooku, w różnych miejscach, na TikTokach i no uwielbiam, nie, zwierzęta. Ja kiedyś za dzieciaka, tam było jak było w domu, ale <laughs> przynosiłem do domu psy, koty, ptaki, no wszystko co się dało, no konia gdzieś tam przyjeżdżał, wiadomo, tam za dzieciaka z parowozem, ja wybiegałem z domu, patrzyłem się na to, no uwielbiam zwierzęta, no mama miała mnie dosyć, nie, bo co chwilę coś przyprowadzałem, nie, do tego domu, króliki, wiewiórki jakieś ziemne, wszystko miałem, nie. No i dzisiaj też przyglądałem tam internet i widziałem, że jeden patocelebryta kolejny, idol młodzieży, tak zwany jakiś popek, nagrywa jakiś filmik i zoofilię w tym oprawiał, no i zobaczcie, do czego to doprowadza. Tłumaczy się tym, że narkotyki. I tu jest właśnie ten punkt, narkotyki, nie? Zwala winę na narkotyki, ale nie zwala winy na siebie, tak jak ja brałem narkotyki, ja wiem, co to znaczy, jak to głowę ryje. Zmienia całkowicie ludzką rzeczywistość. Na początku fajnie, nie? Później się tylko bierze z tego względu, żeby się człowiek lepiej czuł, bo musi już to brać. Wiem o tym. Nikt mi nie powie, że tak nie jest, bo ja brałem różnej maści narkotyki. Różnej. I nie będę tu wymieniał, bo nie wiem, czy mi nie poblokują za chwilę wszystkiego, jak zacznę wymieniać. Ale w każdym bądź razie różne. No różne. I ja nie zwalałem na przykład winy na narkotyki, nie? Tego, co się działo, tylko to ja brałem narkotyki. To ja jestem winny temu wszystkiemu. A to tak w głowie miesza, że Człowiek już wtedy nie wie, co jest prawdą, a co nie jest prawdą, co jest rzeczywistością, kto jest przyjaciel, a kto wróg sam. A jak są do tego ludzie tacy dookoła, którzy widzą, że można w ten sposób tobą manipulować, ja tak miałem. Manipulować, to to wykorzystają i spchną cię do różnych czynów i na przykład pokierują cię tak, że nawmawiają, nakłamią tobie rzeczy, które na przykład przyczynią się do tego, że ty zrobisz coś złego dobrej osobie. No ale kogo to wina? To tylko jest wina osoba, która bierze narkotyki. No na przykład jak tego, no degenerat, nie? Wziąć filmik, nagrać z psem jakimś, coś zrobić, wsadzić przyrodzenie do psu, do pyska. No gdzie tu jest? No całkowicie odleciał chłop, nie? I zobaczcie, nie? Taki człowiek, on jest jakimś raperem, muzykiem, ludzie za nim idą, podążają za nim. A, jaki on wspaniały. Gdzie tu w ogóle jeszcze zarabia na tym grube miliony na robienie z ludzi, z dzieci też, bo dużo dzieci go szuka, słucha papki z głowy, w głowie robi takim dzieciom właśnie taki przekaz ma, takie wartości daje innym, jak i inni ci wszyscy, co ja tam oglądam, no grube miliony zarabiają na tym, że ktoś jakieś pedofilię miał tam jakieś, coś ci celebryci, influencerzy na YouTube i z jakiejś tam Fame MMA i tych innych tam organizacji, albo ci kryminaliści też co, ja też takim człowiekiem byłem, kryminalistą, ale ja się nie pchałem do telewizji, jakieś wartości kryminalne, już to kiedyś prędzej nagrywałem, przynoszą na świat i dzieci to oglądają i idą, o, oni są fajni, oni ten, i się wyzywają, kłócą, albo ja czytam, oglądam to wszystko, no bo patrzę, nie, co się dzieje na świecie, nie, tak już o polityce to ja w ogóle nie chcę tutaj rozmawiać, bo tam co się dzieje to jest totalny chaos i bałagan, nie. Chodzi tylko o to, żeby kontrolować ludźmi i dzielić ludzi na dwie, trzy różne grupy i dzięki temu mają kontrolę, bo gdyby naród jeden się zjednoczył w całość, to wątpię, żeby tam takie rzeczy się jakieś działy, no ale nie ja jestem od tego, jestem tylko jedną marną jednostką, no ale jak to w Słowie Bożym jest opisane, bestia działa, system ten cały działa i tak musi być, tego nikt nie zwycięży i tak się jest, no ale można się przeciwstawić takim właśnie jednostkom, nie, typu coś takiego mówiłem, coś ci celebryci i nie ma zwaniania na to, że jest alkohol, narkotyki, czy tam jakieś inne rzeczy, to my jesteśmy odpowiedzialni, powinniśmy brać sprawy w swoje ręce, albo o, po tym mi odwala, no to jeżeli po tym takie coś się dzieje, no to przestańcie to brać. Wiecie, ile ja znam rodzin, nie? Ja sam ile ja zrobiłem dziwnych, głupich rzeczy, ale krzywdzących bardziej komuś, nie? Że na alkoholu to ja nawet nie pamiętam, nie? Bo się budziłem na drugi dzień, tylko się dowiadywałem, o ten, to zrobiłeś, tamto zrobiłeś. No i alkoholu już Bóg mnie bardzo dawno wyrwał od tego, całe szczęście. I ja nie, mam, ja mam do tego wszystkiego wstręt, obrzydzenie.
Nie lubię i ja nawet jakiegoś jednego piwa nie wypiję do czegoś, bo ja nawet nie lubię smaku piwa. Jeśli chodzi już o alkohol, to kiedyś tam piłem właśnie te takie mocniejsze trunki, typu wódka, jakieś whisky, a smak piwa to mnie bleh. No już tak mam i w ogóle nie chcę tego i się cieszę dzięki Bogu. O narkotykach to w ogóle nie wspomnę, jakie sterydy, jakie brałem, to po tym człowiek się czuje. No to są hormony męskie, nie? I się fajny człowiek na początku czuje i więcej je, i taki odważniejszy, pewniejszy, libido podskakuje, ale co z tego? Skoro skutkami ubocznymi tego są jakieś dolegliwości też w ciele, nie? No i totalnie zryta głowa, ja to wszystko razem mieszałem. Agresywny człowiek jest po tym, strasznie, a ja to wszystko razem mieszałem. Sterydy, narkotyki i... No i do tego jeszcze to, jak ja wyglądam, tak jak mówiłem, dosyć wysoki jestem. I tłukłem się też ostro na ulicy kiedyś, bardzo ostro, lubiłem to, no po prostu sprawiało mi to przyjemność. Czerpałem z tego przyjemność i w połączeniu tego wszystkiego to no, taka tykająca bomba chodząca, nie? No, to nic do niczego nie doprowadza, uwierzcie, tak jak mówiłem, tylko do więzienia, do nieszczęść, do tragedii, można kogoś zabić. A wtedy człowiek jak jest trzeźwy, już jest na tym kacu, na tym wszystkim, leży po tych głupotach, już zamknięty na początku na dołku, później w więzieniu i myśli nad tym, co ja narobiłem dla... I tam już tego nie ma, tam już wtedy automatycznie nie ma narkotyku, znaczy można tam dostać, wiadomo, nie? Ale bardzo dość drogo to kosztuje, no i po co we więzieniu takie rzeczy w ogóle robić, zacznijmy od tego. W każdym razie leży człowiek i nie ma tego wszystkiego i myśli, co narobił za głupoty, całe życie sobie zmarnował przez to wszystko. To nie ma sensu. Ja znam też bardzo dużo ludzi, kobiet, mam koleżanki. Nie będę tam nikomu wymieniał imion, nie chcę nikomu podam wstydu jakiegoś robić, czy nieprzyjemności, ale no też kolegów, gdzie potracili dzieci przez narkotyki, teraz nie mogą ich odzyskać, mimo że się zmienili. Potracili prawa jazdy, bo po pijaku lub coś ten. Mam osoby, znam, które są w więzieniu teraz, nie? Które się jeździły bez prawa jazdy też. Lub z prawa jazdy pod wpływem czegoś. Znam osoby, które zabiły kogoś. Właśnie w wypadkach samochodowych, czy tam kolegę obok, czy dwóch kolegów. I są albo w więzieniu, albo mieli bogatych rodziców i są na wolności. I tak to wygląda, nie? To do niczego nie doprowadza. Mówiłem, że narkotyki, alkohol, wszystkie używki takie właśnie, co robią z człowiekowi w głowie, to jest pułapka w głowie. Jest to śmierć nad szatanowi na tym zależy, nie? To jest na początku dla was, o fajne, przyjemność, a później właśnie dochodzi do różnych tragedii. Związki się przez to rozpadają. Kłótnie jakieś, afery, podejrzliwe. Ja to wszystko mówię z autopsji.
Ja wiem, jak to wygląda z drugiej strony. Jakieś podejrzenia niepotrzebne, kłótnie w domu, afery, awantury. Przez co inni ludzie mają pożywkę przez to, patrzą się na was, niby wam tu pomagają, poklepują po plecach, a tak naprawdę jeszcze gorzej. Życzą wam tego, uwierzcie. Uwierzcie, że tak jest. Niektórzy ludzie się właśnie czerpią przyjemność z tego, że komuś się źle dzieje, bo im samym też źle wychodzi w życiu, nie? Dlatego ja mówię też, zwracam się to do młodzieży, do innych ludzi, abyście od tego stronili. Jeżeli nie dajecie sobie z tym rady w ogóle, zwróćcie się do Jezusa. On wam pomoże, tak jak mi pomógł. On was uwolni od wszystkiego. Ukoście się przed Jezusem. Wyznajcie Mu, że uniście się przed Nim. On was uratuje. Dajcie Mu wszystko, szczerze od serca, oddajcie Mu swoje życie. Powiedzcie Mu, że sobie nie radzicie z tymi grzechami, tylko przyjmijcie jako swojego Boga, swojego Zbawiciela i uwierzcie, wszystko będzie dobrze. On wejdzie do waszych żyć, zacznie królować i panować nad waszym życiem i całkowicie wam pozmienia życie. Czytajcie sami Słowo Boże. Pamiętajcie, tylko Jezus, nikt inny. Chwała Bogu, z Panem Bogiem.